Witam serdecznie, starsze klasy. Czasami podróżujemy palcem po mapie, czasami wspominamy jakieś podróże, które już odbyliśmy. My przy okazji rysowania architektury spróbujemy narysować, odwiedzić taki niezwykły budynek, którym jest mediolańska La Scala. Budynek jest osiemnastowieczny. Widzimy go tutaj na zdjęciu, ale również mamy obraz przedstawiający jak gdyby ten sam budynek, ale od drugiej strony. To wspaniale nam się składa. Fasada, czyli front budynku jest taki falujący, środkowa część wystaje do przodu, tutaj są takie arkady. To może być ciekawe do narysowania. Oczywiście to jest miejsce, gdzie tacy słynni ludzie jak Verdi, Puccini, kompozytorzy działali, tworzyli swoje arcydzieła. My przejdziemy do rysowania. Zaczynamy nasz rysunek z linią horyzontu na jednej trzeciej wysokości kartki z punktem nazywanym po angielsku vanishingpoint, czyli punkt zanikania, znajdującym się na linii horyzontu. My go nazywamy czasem po polsku punktem zbiegu. To tutaj będą zbiegać się linie perspektywy. Na obrazku mamy ulicę, linię fasady, arkady i tyle. Drzew nie ma. Spróbujemy sobie zaznaczyć taki, powiedzmy, trójkąt na naszym obrazku. Mamy taki trójkąt. Tutaj, proszę Państwa, on się wysuwa od strony linii horyzontów do góry i do dołu. Zostawiamy sobie pewien odstęp, bo może tutaj drugą ścianę budynku również uda nam się narysować. Pracujemy tam tak linie pomocnicze. Jedna część, druga, podobny mniej więcej tutaj odległość i po środku trochę szerzej. Po środku trochę szerzej, centrum fasady i zobaczmy, co będzie dalej. Tutaj jest taki trój, trójkąt nazywany tympanonem. Ten trójkąt jest, no spójrzmy pod jakim kątem. Yy, on musi zachować pewną taką płaskość. On nie może wystawać na pewno tak do góry. On tutaj jest w miarę opuszczony i tutaj też. Tutaj tą linię pogrubiliśmy tak, żeby yy, zaczynamy od zwieńczenia fasady. Linie cały czas tutaj będą równoległe. Równoległe linie.
Błędem będzie, jeżeli ta linia nam się będzie wyginać w prawo bądź w lewo. Próbujemy Państwa. Zaznaczyłem sobie cień na fasadzie po tej stronie. To ma mi trochę pomóc, a tu znajdować się będzie łuk. Ten łuk, podstawa jego będzie równoległa do naszej linii horyzontu, dzięki temu upewnimy się, że będzie prosty. Przyjrzymy się ilustracji, no i to będzie właśnie ten łuk, prawda? Mamy trochę ocienioną fasadę, mamy ten łuk. I próbujemy teraz dalej. Następna część, zobaczcie, tutaj zwężamy fryz, a tu mamy taką samą arkadę jak tu, ale pod kątem, czyli ona jest taka wąziutka jak cieniutki duszek. Jak cieniutki duszek i spróbujmy. Oczywiście tutaj linia tej fasady będzie taka. Tą linię sobie tak zaznaczymy. Na razie rysujemy ołóweczkiem i jesteśmy wrażliwi na wszystkie nasze, że tak powiem, odczucia. Rysując tutaj takie jajeczka, uzyskuję między nimi tralki, czyli te ozdobne balustrady. Zaznaczam je sobie również tutaj i tutaj. Proszę zobaczyć, moi drodzy. Tutaj będzie pięć okien. Zaznaczyłem je sobie takimi groszkami i między nimi są kolumny i pilastry. Przypominam, że pilaster to jest płaska kolumna, a tutaj będą po dwie kolumny. Takie sobie tylko zaznaczyłem. Będę zaraz coś z nimi i z tymi oknami robić. Moi drodzy, okna na razie zaznaczyłem jako takie czarne kreski, a zostają nam nasze kolumny i pilastry jako białe kreski z takimi trapezikami na górze. I pracujemy sobie dalej, tym razem zaciemnimy wnętrze tej arkady. Tam jest cień, a więc kreseczką w ten sposób zrobimy to powolutku. Temu oknu na dole odpowiada też okno na górze. Ono jest równo nad nim. Rysujemy sobie taki kształt i to będzie okno. Nie rysujemy na pewno tak, tylko to jest wąski kształt i rozszerzający się w przeciwnym kierunku niż punkt zbiegu. Jeżeli rysujemy dalej, możemy tutaj zaciemnić wnętrza tych arkad. Możemy zaznaczyć sobie tutaj okrągłe okienko, raczej kształt jajowaty tak do góry.
Moi drodzy, co nam tutaj będzie jeszcze potrzebne? Tu jest taka ładna artykulacja fasady, czyli będzie ładny wzór na tym. To będą takie linie. Zaraz Wam pokażę, jak linie są proste. Natomiast tutaj w okolicach zwornika, czyli zwieńczenia łuku, będą kreski takie promieniście odchodzone.
Czyli tak to jakoś będzie wyglądało.
Moi drodzy, teraz pójdziemy trochę w tą stronę. Tam jest taka nierówność tej fasady i tak jak tutaj mieliśmy kreskę w tą stronę, ten cień, to tu będziemy musieli mieć kreskę w tą stronę. Tak, żeby pokazać, że ta część ściany idzie nam w drugą stronę. To będzie fragment takiej perspektywy, która nazywa się perspektywa dwóch punktów zbiegu. Kreseczka w tą, kreseczka pionowo. Kreseczka pionowo, ale przesunięta w tą stronę i tu się tak przesuwamy od tego horyzontu troszkę w górę. Tak, żeby ten element trzy D nam wyszedł do przodu. Moi drodzy, dwie arkady bokiem, tak jak te tutaj wąskie, zamiast będącej na wprost do nas szerokiej. I tutaj, żeby podkreślić, że tu będziemy mieli ten sam bok, tą samą płaszczyznę co to, zrobiłem te same kreski w tym kierunku. I zobaczymy, co będzie dalej. I teraz tak. Tu artykulacja fasady powinna być artykulacja, czyli yy, zobrazowanie, tak? Ona powinna być troszkę pod kątem, tak? Gdyby to było yy, nie takie gładkie kamienie, tylko kamienie yy, porowate, yy, imitujące głazy, powiedzielibyśmy na to rustyka. To jest taki ciekawy termin, jeśli chodzi o zdobnictwo architektury. I zobaczcie, bo tu mamy takie wgłębienie w tym murze, to jest cofnięte, to jest do przodu. To jest ten, to miejsce, które teraz rysujemy. Popatrzmy sobie, jak to wygląda. Tutaj w tą stronę, tutaj w tą. To cofnięte okno będzie tu i pracujemy dalej.